Koziniec, wieś położona na stokach Beskidu Małego, u stóp góry zwanej Królewizna albo Królowa Wyżna. Graniczy od wschodu ze Świnną Porębą, od południa z Jaszczurową, a ściślej mówiąc przysiłkiem Jaszczurowej Jamnikiem, a od północnego zachodu z Ponikwią, której, nawiasem mówiąc, niegdyś w dziewiętnastym wieku Koziniec był przysiłkiem tej wsi. Jest to stara wieś, która w roku dwutysięcznym obchodziła jubileusz czterysta sześćdziesięciolecia swojego istnienia, aczkolwiek wsie takie, które przed chwilą przeze mnie zostały wymienione, jak Jaszczurowa, Świnna Poręba, Skawce czy Gorzeń, należą do wsi starszych, lokowane były bowiem w pierwszej połowie wieku czternastego. Koziniec, jak przed chwilą powiedziałem, jego początki przypadają na wiek piętnasty, na połowę wieku piętnastego. Była to wieś wałaska. Wałasi to był lud pasterski, który przybył na tereny Beskid, Beskidów w piętnastym wieku pasmem Karpat z terenów Rumunii. Ludzie ci zajmowali się hodowlą owiec, kóz, świń, nawias inaczej mówiąc tak zwanego małego bydła wałaskiego.
Państwa. Nazywam się Radwan Monika, prowadzę Dom Kultury w Kozińcu. Jestem instruktorem, starszym instruktorem. Prowadzę tu wszelakie zajęcia z dziećmi, z młodzieżą. Pracuję w Gminnym Ośrodku Kultury i Czytelnictwa w Mucharzu. Zajęcia te odbywają się tu, zajęcia odbywają się tu wszelakiego rodzaju, przede wszystkim zajęcia plastyczne, malowanie na szkle, ozdoby świąteczne, okoliczny, okolicznościowe. Wynajmujemy tutaj salę widowiskową na, różnoro-, na różne okazje, na wesela, na uroczystości komunijne, na bankiety, na różnego rodzaju pokazy iPhone'u, pościeli. Nasza sala mieści sto pięćdziesiąt osób. Mamy bogato wyposażoną kuchnię z zapleczem socjalnym. Nasze koło gospodyń ma zastawę naczyń, wyposażoną zastawę na sto pięćdziesiąt osób. Nasz Dom Kultury w Kozińcu cieszy się zawsze pięknymi wystrojami. Czy to wiosenne, czy jesienne wystroje naszych korytarzy, naszych pomieszczeń, co też możemy zobaczyć na naszej stronie internetowej. Współpracujemy też z firmą, która zajmuje się dekoracją sal weselnych. Przez to nasza sala, osoby, które korzystają z wynajmu naszej sali, mogą cieszyć się z przepięknego ubioru sali, krzesełek, co na pewno robi wielką furorę, bo zamieniamy zwykłą salę w salę balową. Każdego dnia młodzież przybywająca do Domu Kultury w Kozińcu może skorzystać z internetu, może zagrać w bilarda profesjonalnego, może zagrać w piłkarze. Mamy do dyspozycji cztery stoły do tenisa. Młodzież może skorzystać z biblioteki, przeczytać jakąś dobrą książkę. W, w każdym roku jest uzupełniany księgozbiór samymi nowościami. Księgozbiór liczy prawie już sześć tysięcy książek. Także cieszymy się bardzo z tego, że jesteśmy gminą, która co roku ma zakupywane na wszystkie poszczególne biblioteki nowości.
Praca z dziećmi wzięła się stąd, że koło gospodyń wiejskich, dosyć prężne, które kiedyś działało tutaj na tym terenie, chciało troszeczkę podnieść swój poziom poprzez śpiew, poprzez kultywowanie tradycji starych i zatrudniono mnie po prostu w charakterze instruktora, instruktora po prostu muzyki takiej ludowej. No i wtedy zaszła potrzeba już przy takim śpiewie a cappella, żeby coś przygrać, nie? No to wtedy te panie wpadły na taki pomysł, żeby po prostu ze swoich dzieci stworzyć, zakupić instrumenty i stworzyć kapelę, kapelę ludową. I tak po prostu rozpoczęliśmy gdzieś jakieś osiem lat temu pracę z małymi, z małymi dziećmi, zakupiliśmy instrumenty dzięki pomocy tutaj strażaków, Ośrodka Kultury, no i też własnym sumptem zakupiono basy, potem drugie basy, potem klarnecik, potem skrzypeczki, akordeon, no i zaczęliśmy robić próby, próby z dziećmi, także dochowaliśmy się po paru latach kapeli. W tym roku będzie jubileusz dziesięciolecia. I pracujemy po prostu nad folklorem górali Kliszczaków. Są to górale tacy na pograniczu regionu krakowskiego i regionu podhalańskiego. Są to górale do rzecza Skawy i do rzecza Raby. Wyklarowała się taka grupka młodzieży, która po prostu zaraziła się, chwyciła tego bakcyla e, muzyki i, i ta grupka dosyć, dosyć systematycznie przychodzi. Nam by brakowało ubioru. To z tym jest problem, po prostu nie ma pieniążków, na to mamy e, ubiory takie, no nie, dobre są, no ale są to te ubiory po prostu tej biedoty wiejskiej, a pasowałoby normalnie po prostu wyposażyć dzieci. I tu bym mam troszeczkę do gminy troszkę pretensje, że za te osiem lat można było skompletować jakieś ładne, oryginalne stroje po prostu tego regionu. Te, te stroje, no to są tak robione własnym sumptem, nie? Po prostu jak panie umiały. Z takim większym sukcesem to było, żeśmy dla festiwalu takim papieskim zajęli tam drugie miejsce.
Potem wszystkie okoliczne jakie imprezy góralskie co są, no to bierzemy udział w tych, w tych imprezach w sąsiednich gminach, gdzie, gdzie okraszamy po prostu te, te uroczystości. Uroczystości i Wadowice, i Lanckorona, i, i tam gdzieś, gdzieś powiedzmy i, i, i Stryszawa, i Sucha, i, i Zawoja, i to gdzie się da, to tak po prostu jeździmy. Wszystkie, wszystkie takie imprezy lokalne to, to praktycznie żeśmy tu w okolicy zaliczyli. W rejonie tutaj Stryszawy to jest taki region mieszany między Babiogórcami, a między tym, no to po prostu ludziom podobało się i jest to dosyć ciekawe i, i, i wywołuje uśmiech po prostu. A to jest najważniejsze, że jeżeli ludzie patrzą, oglądają i uśmiechają się i podoba się im, to chyba to jest po prostu cel, cel, cel po prostu tej naszej pracy.